Dzień dobry, kochani słuchacze. Aby nie zanudzić was typową szorstką medycyną, poopowiadam wam dzisiaj trochę o uprzedzeniach. Przedwczesne formułowanie własnych osądów może zaburzać lekarzowi proces leczenia pacjenta, utrudniać wspólną komunikację, a nawet przyczyniać się do wypalenia zawodowego. Czy jednak uprzedzenia, które dotyczą przecież nie tylko mojej grupy zawodowej, zawsze są czymś złym? Jak żyć, aby nie dać się omamić stereotypom? Jak rozmawiać, aby skuteczniej docierać do ludzi mimo często nieuświadomionej niechęci do niektórych z nich? Jeśli jesteście gotowi na przyglądnięcie się w lustrze własnemu ja i macie ochotę poprawić swój performance w relacjach międzyludzkich, to ten odcinek jest dla was. Zaczynamy. Cześć! Przy mikrofonie lekarz rodzinny Marek Łabno. Witajcie w podcaście Chore Problemy. Czym są uprzedzenia? Pewnie czujecie, o co w nich chodzi, ale żeby je lepiej zrozumieć, chodźmy za źródło słowem. Wiecie coś przed, uprzednio. Zanim to zbadacie, dotkniecie czy sprawdzicie. Profesor De Barbaro, znany i ceniony psychiatra z mojego rodzinnego Krakowa, pokazuje życie z uprzedzeniami jako sytuację, w której widzicie wyłaniającego się z mgły człowieka. Dostrzegacie na razie tylko jego kontury, jednak wasza reakcja na tę osobę już jest pełna emocji na miarę domysłów. Kim jest ten ktoś? Czemu jest tak wielki? Czego od was chce? I na dodatek skąd wyczarował tą mgłę? Z badań wynika, że zdecydowaną większość pytań o problem z alkoholem lekarze kierują do mężczyzn w wieku trzydziestu do czterdziestu lat. Tymczasem może on dotyczyć również seniorów lub kobiet. Sam kiedyś się na tym złapałem, gdy rozmawiając z elegancką, starszą pacjentką na końcu wizyty dotyczącej infekcji dróg oddechowych usłyszałem: doktorze, i jeszcze jedno, obawiam się, że jestem alkoholiczką. To stwierdzenie na chwilę zbiło mnie z tropu, ponieważ podświadomie sprofilowałem sobie już tą pacjentkę i jej elokwencja, pewność siebie czy zawsze schludny ubiór zwyczajnie nie pasowały mi do alkoholizmu. Zwróćcie uwagę, że brak choć cienia podejrzenia odnośnie nadużywania alkoholu u naszej szanownej seniorki mógł spowodować, że problem przeszedłby mi przed oczami niezauważony, bo po prostu nie zadałem na dzień dobry pytania o używki. Jednak statystycznie przecież to głównie młodsi ludzie mają skłonność do uzależnień i sytuacja, o której wam opowiedziałem, zdarza się rzadko. Tak więc zauważcie, że schematy, które macie w głowach, nie zawsze są złe. One służą nam do adaptacji. Bagaż doświadczeń, które nosi każdy z was, jest cenny i warto z niego czerpać na co dzień. Uprzedzenia nie muszą więc być jednoznacznie czarnym charakterem w moim opowiadaniu. Częściej przecież robiłbym gafę nie pytając trzydziestolatków, czy mają z alkoholem problem, niż nie pytając o to dziadków. Poza tym zwróćcie uwagę na to, że bez pewnych przekonań nie dałoby się po prostu żyć. Nie wchodzicie na jezdnię, kiedy szybko jedzie auto, bo inaczej moglibyście zginąć. Tak samo nie wchodzicie do jeziora, kiedy jesteście pijani. Prawda? Prawda? No super, gość tutaj mówi, że uprzedzenia generalnie są takie wspaniałe i mają same pozytywne aspekty. Hmm, no niekoniecznie.
Do gabinetu wchodzi pięćdziesięcioletni mężczyzna, którego zapach jest ciężki do zniesienia. Porusza się tak wolno, że mija chyba kilka lat, kiedy w końcu siada naprzeciwko was na krześle, cmokając przy tym ustami w waszą stronę. Jego ubranie jest poplamione jakąś niezidentyfikowaną cieczą i podejrzewacie, że raczej nigdy nie ujrzało pralki. Po chwili przypominacie sobie, że dwa tygodnie temu pacjent był ubrany dokładnie w te same ciuchy. Kiedy już się wygodnie rozsiada, na powitanie kieruje do was tekst. Doktorze, te leki, co dostałem na ostatniej wizycie, są beznadziejne. Poza tym wyczytałem, że mogą spowodować zaburzenia rytmu serca i śmierć. Czy doktor chce mnie zabić? Co czuliście, kiedy opisałem wam teraz tego hipotetycznego pacjenta? Niechęć, niesmak, obrzydzenie, dystans, być może nawet złość lub agresję. W naszej pracy codziennością są sytuacje, gdy trafiają do nas wrogo nastawieni pacjenci. Na dodatek budzący w nas uprzedzenia nie tylko swoim niemiłym zachowaniem, ale chociażby właśnie brakiem dbałości o higienę osobistą. Jak mamy ich leczyć, kiedy na dzień dobry mamy mnóstwo uprzedzeń? Przede wszystkim kluczową rzeczą w relacjach z odpychającymi was ludźmi, a z którymi musicie współpracować, jest dbałość o stan zaciekawienia. Może ta osoba zachowuje się w ten sposób, ponieważ cierpi na jakieś schorzenie psychiczne i potrzebuje profesjonalnej pomocy? Wymyślony przeze mnie i opisany przed chwilą pacjent, który brzydko pachniał, był zaniedbany i agresywny słownie, mógłby cierpieć na przykład na psychozę. Taki niefajny obraz człowieka budzący wasze uprzedzenia jest integralną częścią obrazu psychopatologicznego tej choroby. Jeśli nie jesteście lekarzami, a mimo to współpracujecie lub spotykacie się z osobami budzącymi wasze uprzedzenia, to pamiętajcie, zadbajcie o stan zaciekawienia. Może coś wam się wydaje, ale nie wiecie tego na pewno, więc warto się dowiedzieć. Na przykład, czemu ta osoba zawsze zwraca się do was w tak niemiły sposób? Nie oceniajcie tego z góry. Ech, ten Michał to jest straszny cham, bo zawsze na mnie wrzeszczy i cokolwiek zrobię, to już zawsze tak będzie. Może warto otwarcie zapytać Michała, czy zrobiliście mu kiedyś coś złego, że spotykacie się z taką wrogością z jego strony. Istnieje szansa, iż po raz pierwszy otwarcie ze sobą porozmawiacie i dowiecie się, że prosty gest, który nie miał dla was znaczenia i w ogóle o nim zapomnieliście, stał się kiedyś dużym problemem dla Michała. Żeby pomóc wam być profesjonalnym w rozmaitych, często trudnych relacjach, opiszę wam, czym charakteryzuje się postawa życzliwej neutralności, o której wspomina profesor De Barbaro. Pracując z całymi rodzinami jako psychiatra czy lekarz rodzinny, kiedy do gabinetu wchodzi przykładowy nastolatek w pakiecie z mamą i tatą, musicie dostrzec perspektywę każdej z tych osób. Nie możecie wejść w rolę oskarżyciela, obrońcy czy sędziego, mimo że podświadomie wasze mózgi zrobią to już za was. Niech wasze podejście opiera się w maksymalnym stopniu na szacunku do drugiego człowieka i ciekawości jego perspektywy. Wtedy osiągniecie wspomnianą życzliwą neutralność, która pozwoli wam lepiej współpracować z daną osobą mimo uprzedzeń.
Zanim przejdziemy do kolejnych chorych problemów, to będę Wam bardzo wdzięczny za subskrypcję mojego kanału, jeśli uważacie takie materiały jak ten za wartościowe, oraz lajki i komentarze pod tym filmikiem. Będę czuł, że moja praca włożona w ich przygotowanie ma dla Was sens i da power do dalszego działania. Dzięki! A teraz wchodzi do gabinetu pani Ania ze swoim synem Adrianem, komunikując wam, że chłopak wyzdrowieje jedynie dzięki zdrowemu odżywianiu i ziółkom, a żadne leki mu nie pomogą. Czyli przerobimy teraz odwrotny przykład z życia, kiedy ktoś ma jakieś dziwne uprzedzenia, a wy, jako specjaliści w danej dziedzinie, wiecie, nie podejrzewacie, wiecie, że ta osoba się myli. Jak z nią postępować? Przede wszystkim pamiętajcie o jednej rzeczy. Jakakolwiek forma atakowania jej, stosowania wobec niej sarkazmu czy innych uszczypliwości natychmiast zamknie możliwość dalszego dialogu. Próbujcie uzyskać pewien kompromis. W przypadku nadopiekuńczej matki, najlepiej wiedzącej jak leczyć swoje dziecko, moglibyście zaproponować opcję terapeutyczną, w której znalazłoby się miejsce zarówno dla przyjmowania sprawdzonych leków, jak i piciu przez syna jej ukochanych ziółek. Mimo tych wszystkich technik, pamiętajcie, że każdy jest tylko człowiekiem i pewnych uprzedzeń się nigdy nie pozbędziecie. Częścią dojrzałej pokory w relacjach międzyludzkich jest według mnie zaakceptowanie faktu, że mimo najszczerszych chęci na niektóre osoby czy zachowania będziecie po prostu mieli alergię. Jednak czasem warto uświadamiać sobie swoje własne uprzedzenia. Złapać je do ręki, podnieść na wysokość oczu i pomyśleć, czy mogę chociaż w części osiągnąć życzliwą neutralność? Wtedy łatwiej skomunikujecie się z otoczeniem i będziecie skuteczniejsi w osiąganiu swoich celów. Przy okazji oszczędzicie sobie sporo niepotrzebnych nerwów na wałkowanie w głowie dziwnych zachowań innych ludzi wobec was. Nagle bowiem zauważycie, że wasz poziom tolerancji do otoczenia znacząco się podniósł. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka nasyconego psychologicznymi rozkminami. Uprzedzam was, nie myślcie uprzedzeniami. Przynajmniej nie codziennie. Do następnego. Hej!